Kupiłem go dosłownie dwa dni temu. Śmieję się, że jest w wersji Lego, bo jest cały rozebrany, był rozebrany do napraw blacharskich. Część została przeprowadzona, a część nie. Zresztą wam pokażę, co ja będę sobie szczępił ryja tak na sucho. Tak jak powiedziałem, rozebrany do napraw blacharskich. Tutaj jest właśnie wycięty kawałek podłogi. Mam te części wszystkie mi poprzedni właściciel dał, także wystarczy je jakby wspawać w to miejsce. E, tu już nawet były jakieś przygotowania poczynione, ale widać zapału brakło. E, ogólnie blacharsko jest bardzo dobre, nie licząc właśnie tego tutaj miejsca, które trzeba zrobić. A tak patrząc po całej budzie, to on się trzyma bardzo dobrze. Nie ma jakichś tam większych ognisk korozji, nie ma w ogóle ognisk korozji. <laughs> Nie licząc tego progu, który z tej strony też został wymieniony. Jest zardzewiały, ale to jest powierzchowna rdza, także jeśli się to wypiaskuje, to powinno być piękne.